Plan na dzisiejszy odcinek jest konkretny. W ciągu dwóch dni zrobimy około tysiąc trzysta kilometrów, nagramy sześć vlogów, pięć będzie z mieszkań, jedno będzie z wystąpienia na Mieszkaniczniku, na które zostałem zaproszony do Szczecina. I jako że nie lubię robić jednej rzeczy naraz, lubię robić rzeczy wiele, więc po drodze do Szczecina nagrywamy vlogi, w drodze z powrotem do Katowic nagrywamy kolejne vlogi z absolwentami. W dzisiejszym odcinku zobaczysz sobie przebitki z tych wszystkich mieszkań, zobaczysz sobie przebitki z mieszkanicznika i standardowo będzie też dużo merytoryki, którą chcę urozmaicić dzisiejszy odcinek. Także zapraszam do oglądania. Dojechaliśmy właśnie do pierwszego mieszkania, Zielona Góra, trzecie piętro, trzy pokoje przerobione na pięć. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Jesteśmy dzisiaj u Michała i u Uli. Najważniejsza rzecz, na którą zwracam uwagę na klatce schodowej, to zapach i jak wygląda. Czy jest czysto, czy jest schludnie. To, o czym już wspominałem w książkach, to wycieraczki, kwiatki. Widać, że ktoś tu dba o to, co się dzieje naokoło. To będzie dobre mieszkanie, dobra klatka schodowa. Zobaczmy. Pięć pokoi przygotowanych, gotowiec inwestycyjny w Zielonej Górze. Główna motywacja do tego, żeby zacząć działać, to był domek, który chcieli kupić, ale musieliby się zakredytować pod korek, więc zdecydowali się najpierw zarobić pieniądze właśnie przez inwestowanie w nieruchomości i dopiero później zdecydowali się taki domek kupić. Wiecie, co ich motywuje najbardziej? To, że mieszkają w bloku, a chcieliby mieszkać w domku. Szczególnie podczas kowida, nie? <laughs> Jesteśmy już w Szczecinie u Patryka. Jest to drugi odcinek, który nagrywamy z Patrykiem. W pierwszym odcinku w zeszłym roku nagrywaliśmy, jak w ciągu pół roku zrealizował pół miliona złotych zysku z nieruchomości.
Patryk właśnie dobił do ilu?
Miliona.
Milion złotych zysków w ile?
E, no półtora roku około.
Półtora roku do miliona złotych zysku. Patryk, szacun, super, gratulacje.
Dzięki.
Szampan już się chłodzi w drugim pokoju. Mieszkanie deweloperskie, które właśnie się sprzedało, więc niestety już większość homestagingu wyjechało. Ale i tak, no powiem Ci, super to wygląda i rozwijasz się, słyszałem o deweloperce.
No, coś tam już zaczynamy powoli szukać.
Bo ileż można robić setki nieruchomości, nie?
No właśnie.
<laughs> Pierwsze miejsce, gdzie zupełnie nie ma zasięgu w środku budynku. Nagle poczuliśmy się jak na Mazurach, gdzie nie ma zupełnie zasięgu i powiem Wam szczerze, że ja, jako ja jestem tak uzależniony od internetu i dopiero uświadamiam sobie to w momencie, jak nie ma zasięgu. Podsumowując pierwszy dzień, byliśmy u Michała, u Uli, obejrzeć ich gotowca w Zielonej Górze. Później zobaczyliśmy mieszkanie flip na pierwotnym u Patricka i u Ani. Na samym końcu dnia było, była prezentacja, szkolenie mieszkanicznika. Super mi się podobało, świetna sala, świetna atmosfera i świetni ludzie. Oczywiście też starałem się dobrze bawić, czyli robiąc prezentację nie miało być nudno i sztywno, tylko dobra zabawa. No ale jak oglądasz ten kanał, to pewnie wiesz, że nie ma przynudzania. To, co mi się podobało, to networking, później gdzieś tam do północy zostaliśmy. Ruszaliśmy w trasę nagrywać vlogi i na mieszkanicznika, na moje wystąpienie. Nie spodziewałem się, że wylądujemy w lesie, gdzie będziemy nagrywali kolejną inwestycję. Spotkałem wczoraj Wojtka Kłodzińskiego z Rentumi i powiedział, że ma coś po prostu, co muszę koniecznie zobaczyć. Robi flipa na historycznym, flipa na zamku. Niesamowity temat. W odcinku z Wojtkiem pokazujemy dokładnie, co to jest, za ile to kupił, jaki będzie zwrot z inwestycji. Myślę, że warto będzie obejrzeć. Wrzucimy za chwilę kilka przebitek.
No, jesteśmy pod wieżą Bismarcka. E, wieża powstała sto lat temu. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie setna rocznica wieży. I powstało dwieście czterdzieści wież takich e, na potrzeby upamiętnienia kanclerza niemieckiego, tego Otto von Bismarck. E, Dużo o- osób jest przeciwnych, żeby w ogóle tutaj coś robić, natomiast ja mówię, że ta wieża jest bardziej polska, bo jest siedemdziesiąt pięć lat e, jako polska, a dwadzieścia pięć była tylko niemiecka. <laughs> Więc i tu robimy kolację demonstracyjną, co ostatnio <laughs> Rentumi Tower.
Wojtek Kłodziński, Rentumi, Rentumi Tower. No, powiem Ci, zaimponowałeś. I zacząłem się zastanawiać nad jedną rzeczą, którą powiedział Patryk. Podczas nagrywania vloga nie jestem teraz pewien, czy to pójdzie do publikacji, czy nie, więc chcę to poruszyć. Zapytałem się go, Patryk, dobra, osiągnąłeś już to, co osiągnąłeś.
Kupa kasy zarobiona dzięki szybkim flipom. No i co teraz? Jakie cele? Co Ci sprawia szczęście? Bo wiem, że ten temat omawialiśmy kilkukrotnie. Zaczął doktoryzować się, dosłownie doktoryzować się na temat szczęścia, tego, co robią ludzie szczęśliwi i powiedział mi, że tak naprawdę w większości wypadków chodzi o to, kim się otaczamy, jakich ludzi mamy naokoło siebie. I zrozumiałem to, że takie podróże, czy na mieszkanicznika, gdzie odwiedzamy absolwentów, naprawdę są jedną z najfajniejszych rzeczy w tym biznesie. W możliwości poznawania innych osób, tego, co się u nich dzieje. Jestem dumny z kolejnych sukcesów, ale tak naprawdę, gdyby nie to, że przyjechałem na mieszkanicznika, że miałem prezentację, nie spotkałbym Wojtka, z którym się dawno nie widzieliśmy, nie przypomniał, nie powiedziałby mi przede wszystkim o tym, że mają wieżę Bismarcka, że kupił takie coś, do czego nas zaprosił dzisiaj rano, mimo tego, że mieliśmy tego zupełnie w planach, to odwiedziliśmy jego wieżę przemianowaną na Rentumi Tower. No i uświadomiłem sobie, że tak naprawdę ja to robię dlatego, żeby otaczać się fajnymi ludźmi, którzy są po prostu niena-, nienapięci, niepospinani, z którymi możemy zobaczyć świetne realizacje, którzy, z którymi możemy współpracować, którzy sami osiągnęli sukces, jeżeli chodzi o finanse i dążą do szczęścia, do eksperymentowania w życiu, do testowania różnych rzeczy, do po prostu doświadczania. Także dzisiaj w tym momencie jedziemy jeszcze do Piły, do Radka, obejrzeć jego mieszkanie, klasyczny flip i na samym końcu odwiedzamy Piotra Najzera w Bydgoszczy. Kurczę, ten to ma power, leci podnajem za podnajmem. W momencie, gdy wszyscy mówią, że już się nie da, on znajduje takie deale, zresztą zobaczycie. Jesteśmy właśnie w Pile, miasto siedemdziesięciotysięczne. Można było powiedzieć, że nie da się robić flipów, ale Kamila i Radek udowadniają, że jest zupełnie inaczej. Mieszkanie już sprzedane, nowa właścicielka nawet już psa zdążyła zostawić, więc mamy żywy homestaging. I co, i gościu, który przyjechał uszczel-, uszczelki wymienić, to załatwił wam okazję.
Tak, mówi, że moja kuzynka ma do sprzedania mieszkanie. E, powiedziałem, żeby po prostu zadzwonił do niej, zapytał, czy to mieszkanie jeszcze jest aktualne. Zadzwonił, na drugi dzień pojechałem. Umowa przedwstępna i udało się.
Kurde, pięknie. Jesteśmy dzisiaj u Piotra w Bydgoszczy.
No cześć.
pięćdziesiąt pokoi w podnajmie w ciągu dziewięciu miesięcy.
Tak.
Wystartował jak petarda. Kolejne mieszkanko, akurat tym razem bardzo dobrze dograne. Tanio?
Tanio, szybko załatwione. Płatność dopiero od lutego, a mamy lipiec?
Sierpień, lipiec, czyli ile? siedem osiem miesięcy za darmo.
Lipiec. Tak. Yy, mieszkanie bardzo ciekawe, bo przejściowe.
No jak można mieć nie tylko przejściowe pokoje, ale też przejściowe mieszkanie, bo przez moje mieszkanie przechodzi się do innego. A mimo to w Bydgoszczy to działa, bo to już jest trzecie takie moje mieszkanie. Były tutaj trzy pokoje, a w zasadzie dwa pokoje i salon z aneksem kuchennym, a finalnie będą trzy pokoje, mikrokawalerka. I sąsiedzi w pakiecie.
I najciekawsze jest to, że już pokój i mikrokawalerka jest wynajęty, a zobaczcie, w jakim to jest stanie.
No, generalnie ledwo co wrzuciliśmy granat, nie? I, i działa. Już ludzie przychodzą, wychodzą cali zakurzeni, ale już chcą oglądać, także słuchajcie, nie wierzcie malkontentom, że to się nie opłaca i że to nie działa i że od października nie będzie komu wynająć. Jak tak uważacie, to oddajcie mi swoje mieszkania, bo ja uważam, że jest komu wynająć.
Za nami dwa intensywne dni, pięć nagranych vlogów. Chcieliśmy tym vlogiem pokazać, jaka jest energia odwiedzając absolwentów. No i obserwując ich działania, jestem naprawdę dumny. Z osób, które przychodziły, zastanawiały się, czy to szkolenie się sprawdzi, czy da się wykorzystać nasze gotowe schematy u nich w mieście, w ich sytuacji. Okazuje się, że tak, więc naprawdę świetnie patrzeć, jak się rozwijają, dokupują kolejne mieszkania, wynajmują kolejne mieszkania i zarabiają coraz więcej pieniędzy dzięki temu. Jeżeli chciałbyś do nich dołączyć, jeżeli to brzmi dla Ciebie całkiem ciekawie, może bardzo ciekawie, to wystarczy, że wejdziesz w link poniżej. Zapiszesz się na rozmowę strategiczną, podczas której sprawdzimy, czy nasze szkolenie jest dla Ciebie, czy jesteś w stanie osiągnąć podobne wyniki jak osoby, które były już u nas na szkoleniu. Jeżeli brzmi to dla Ciebie interesująco, link poniżej, wypełnisz krótką ankietę, po tej ankiecie wybierzesz sobie termin rozmowy i w ten prosty sposób będziesz na rozmowie strategicznej. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Standardowo daj lajka, zasubskrybuj i koniecznie podziel się w komentarzu, które mieszkanie podobało Ci się najbardziej. No chyba że zamek.